Tak, słucham.
Dzień dobry, z tej strony Krzysztof Wójcik.
Tak?
Kontaktuję się z panem z działu reklamy nowo otwartego sklepu z artykułami AGD stacjonarnych, więc aby zachęcić do powrotu do właśnie takiej formy zakupów, rozpoczęliśmy kampanię promocyjną, w ramach której ma pan do odbioru zupełnie bezpłatnie wielofunkcyjne urządzenie masujące. Obecnie nasza kampania jest prowadzona na terenie województwa śląskiego. I rozumiem, że do tego województwa się dodzwoniłem, tak? W takim razie oczywiście ma pan prawo wziąć udział w naszej akcji promocyjnej. A i powiem panu, że na miejscu oprócz promocji asortymentu sklepowego nasi eksperci krok po kroku pokażą państwu, jak przy pomocy urządzenia, które państwo otrzymają, pozbyć się codziennych dolegliwości bólowych, a także jak skutecznie zredukować stres po ciężkim dniu. I teraz
A co jeżeli życie mnie boli?
Proszę powtórzyć jeszcze raz.
A co jeżeli mnie życie boli?
Czyli rozumiem, że pana wiek jest powyżej 40 roku życia, tak?
Mam